Mamy trzy budynki. Jest to Robotic, Stargate oraz Addon. Robotic służy do produkowania podstawowej jednostki powietrznej, czyli shutli. Przenoszą one wasze wojsko. Na początku możemy w nich pomieścić dwa dragony, cztery zeloty, dwa rivery lub 8 bodajże probek, jak dobrze pamiętam. Można w nim również wybudować jeszcze, tak jak wcześniej wspomniałem, rivery oraz obserwery, ale o tym dokładnie za chwilę opowiem. Drugi Stargate, czyli Stargate pozwala na budowanie całej floty powietrznej. Jest on stosunkowo potrzebny w późniejszej fazie gry. Oraz Addon. Addon pozwala wybudować nam Templar Archives, dzięki któremu możemy po prostu robić dwie ostatnie floty w Gatewayu, które mają stosunkowo powiedzmy niezwykłe właściwości, na przykład jak High Templar, oraz są bardzo, bardzo mocne. Tak więc ja na początku zrobię tutaj Robotika oraz Addon. Wytłumaczę dokładnie, co się w nich znajduje oraz podstawowe i powiedzmy najbardziej potrzebne rzeczy. Więc skrót klawiszowy do Robotika V, a następnie R. Tutaj, jak widzicie, mam pylona, więc wybuduję po tej stronie tym razem, żeby nie zablokować Robotika, gdyż po tej serii od razu będę kręcił następną część. Tak więc tutaj wybuduję następnie co Addon, skrót do Addona V, a następnie C. Teraz pewnie chcielibyście wiedzieć, budując dane rzeczy, co nam się odblokowywuje. Więc tak, budując Addona odblokowywuje nam się Templar Archives, a budując Robotika odblokowywuje nam się Obserwatorium, czyli to. Jak widzicie, jeszcze odblokowywuje nam się Support Bay. Support Bay jest to jak na razie przynajmniej mniej ważna rzecz. W późniejszym czasie jedynie bardziej potrzebna, gdyż dzięki niej można produkować rivery, ale dokładnie określę się, co się produkuje za pomocą powiedzmy danych budynków, co odblokowywują i tak dalej, gdy rozpocznę ich budowę. Tak więc widzimy, że tu addon już kończy się, praktycznie rzecz biorąc jest zbudowany oraz Robotic również. Tak więc poczekamy jeszcze chwilę. O, i mamy Robotika.
Tak więc, jak widzicie, na początku mamy dostępnego shuttla, tak jak wcześniej powiedziałem, służy on do przenoszenia jednostek naziemnych. Dalej mamy niedostępnego Reavera, potrzebuje on support baya do wyprodukowania oraz obserwera. Czyli jednostki to są takie małe urządzenia, które latają i są niewidzialne, czyli nie można, bez odpowiednich detektorów nie można ich zlokalizować. Służą one również do szpiegowania jednostki oraz powiedzmy wykrywania jednostek niewidzialnych. Są one bardzo pomocne, dlatego w pierwszej kolejności, jeżeli mamy kasę, polecam budować Addon oraz Robotic, a następnie Starge. Starge albo Stargate, jak wolicie mówić. Ja teraz właśnie go wybuduję. Skrót klawiszowy do niego V, a następnie S. Stargate pozwala, już powiedziałem wcześniej, że pozwala budować flotę powietrzną. Jest on w dalszych częściach niezwykle pomocny, gdyż atak z powietrza często okazuje się niezbędny, zwłaszcza jeżeli ktoś ma bardzo dużo na przykład obstawione piechotą, która nie może atakować jednostek powietrznych, co się wtedy bardzo przydaje. Tak więc skoro tutaj budujemy, na pewno zauważycie, że teraz pojawiły nam się trzy rzeczy, które mamy odblokowane. Tak więc Support Bay, Obserwatory, przepraszam, oraz Templar Archives. Co z tego się najbardziej opłaca budować? Tak więc na początek polecam Wam zbudować obserwatorium. Skrót klawiszowy V, a następnie O. Jak już wcześniej powiedziałem, obserwatorium służy do tworzenia obserwerów, czyli tych małych urządzonek. Bez nich praktycznie rzecz biorąc nie mamy żadnych detektorów, no chyba że posiadamy jakieś kanony, które nie są, akurat nie zostały zniszczone. Atakujemy flotą, to jeszcze jako tako możemy sobie poradzić. Ale i stanowczo polecam zrobić to obserwatorium i skorzystać z obserwerów. Mamy również Stargate'a, właśnie się wybudował. Tak więc zanim wybuduje się obserwatorium, krótko określę, co się robi w Stargate'cie. Więc pierwszą jednostką, którą mamy dostępną w Stargate'cie, jest Scout oraz Crosshair. Scout bardzo dobrze radzi sobie z jednostkami powietrznymi, strzela do nich rakietami, strzela również do jednostek naziemnych, bodajże, jeżeli się nie mylę, laserem, oraz Crosshair. Crosshair niestety strzela tylko do jednostek powietrznych, ale w dużej ilości przydaje się na mutaliski, no bez upgrade'ów, jeżeli na przykład nie mamy zbytnio dużo pieniędzy, zwłaszcza na kariery lub arbitry. Teraz, gdy już mamy obserwatorium, jak widzicie, odblokowało nam się to. Co możemy budować następne? Czyli tak zwany Templar Archives.
Jak widzicie, pod V mamy jedną nową rzecz, czyli Fleet Beacon. Fleet Beacon służy do budowania karier. Jak widzicie, są to najpotężniejsze statki, jeżeli chodzi u Protossa. Posiadają bardzo mocny pancerz. Do tego zadają bardzo duże obrażenia, zwłaszcza w większej ilości, ale niestety ich produkcja jest bardzo droga. Oraz mamy arbitry. Potrzebujemy, aby po prostu wybudować jednostkę arbitrów, Arbiter Tribunal. Odblokowywujemy go właśnie po wybudowaniu Templar Archives, więc teraz rozpoczniemy jego budowę. Skrót klawiszowy do Templar Archives V, następnie T. Tak więc co dalej? Wybudujemy przy okazji od razu Support Baya. Ja stosunkowo polecam budować w takiej kolejności. Jeżeli macie dużo pieniędzy, jak macie odblokowane tylko 3 jednostki, budujcie na początku Robotika i Adduna. Jeżeli chcecie zaatakować, powiedzmy, jednostką naziemną, jeżeli chcecie zaatakować powietrzną, budujcie wszystkie, Robotika, Stargate'a oraz Adduna. Dlatego, ponieważ bez, powiedzmy, Adduna nie wybudujecie Templar Archives, przez co dalej nie wybudujecie ostatniej rzeczy, czyli Arbiter Tribunal. Oraz nie, co się z tym wiąże, nie wybudujecie ostatniej jednostki. No nie przedostatniej. Tak więc, gdy buduje się Fleet Beacon, wybudujemy jeszcze Support Baya. Skrót tutaj, jak może już powiedziałem, był V plus T. Do Support Baya jest V, a następnie S, przepraszam bardzo, V, a następnie B. Zgadza się. Wybudujemy go tutaj. Jak widzicie, wybudował nam się Templar Archives. Do czego jeszcze służy Templar Archives oprócz możliwości odblokowania dwóch ostatnich, powiedzmy, wojowników, jeżeli chodzi o jednostki naziemne? Posiada on możliwość zupgrade'owania danych jednostek. Co powinniśmy z tego zwrócić uwagę? Na co? Po pierwsze, na Psionic Storm. Na to przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę. Oraz na Hallucination, trochę tak mniej przydaje się, gdyż kopiuje dwie wybrane jednostki. Niestety nie mogą one się poruszać, atakować, a czym bardziej mają słabszą obronę.
Są to po prostu kopie. Dalej mamy Mind Control, czy Mind Control, jak wolicie mówić. Służy do przejmowania wrogich jednostek, co bardzo się przydaje. Można za pomocą Dark Archonów tego dokonać. Wytłumaczę w następnej części oczywiście, która również wyjdzie zaraz po tej, jak powiedzmy wyprodukować jednostkę Dark Archonów oraz Maelstrom. Maelstrom tworzy jakby taki, powiedzmy, ciąg takiego, coś w stylu burzy, coś w tym stylu, który blokuje wszystkie jednostki organiczne. Co jeżeli chodzi o Zerga, sprawdza się doskonale, gdyż blokuje wszystkie jego jednostki. U Terrana na przykład jest to głównie na przykład SCVK czy Terran, powiedzmy piechota u Terrana, natomiast u Protossa Zeloty i kilka jeszcze innych jednostek. Tak więc teraz, jak widzicie, mamy dostępny jeszcze Arbiter Tribunal. Tak więc wybudujmy najpierw Arbiter Tribunal, chociaż pewnie zastanawiacie się, co się bardziej opłaca z tego budować, jeżeli macie już tu wybudowane i na przykład chcecie wybudować w dalszej części coś, a sami nie wiecie co. Więc tak, podstawowe, co przede wszystkim należy budować, tak jak powiedziałem, te trzy rzeczy należy wybudować jak najszybciej. Dalej, Templar Archives też należy wybudować, polecam. Oraz Obserwatorium. Jest to podstawa, które należy wybudować. W następnej kolejności co wybudować? Arbiter Tribunal, Fleet Beacon czy Support Bay. Support Bay, jak powiedziałem, służy do produkowania riverów w robotiku, czyli tego. Ale powiedzmy tak, riverami trzeba umieć walczyć, dlatego ponieważ są one stosunkowo wolne, duże oraz mają bardzo małą obronę, co powiedzmy uniemożliwia nimi skuteczny atak, gdyż w większej ilości, zanim zdążą raz uderzyć, może już ich nie być. Dlatego trzeba umiejętnie naprawdę z nich korzystać. Ja polecam budowę jako następną rzecz po tych tutaj. Ja polecam wybudować Fleet Beacon. Ja osobiście tak robię, gdyż wtedy już mam trochę, powiedzmy, minerałów oraz gazu. Także ja osobiście polecam produkować Fleet Beacon. Skrót do Fleet Beacon jest V, a następnie F. Nie wiem, czy uda mi się tutaj gdzieś go wybudować. A jednak, o, uda się. Tylko nie wiem, czy tutaj dojdę z kolei. No chyba jednak nie.
No albo jednak się udało. Tak więc buduje się tu Fleet Beacon, wybudujemy tutaj kolejnego pylona, gdyż będziemy go potrzebowali do jeszcze wyprodukowania Arbiter Tribunal. Tak więc jeżeli już mamy Fleet Beacon, polecam wybudować Arbiter Tribunal, gdyż arbitry, zwłaszcza początkowym graczom, którzy dopiero co ogarnęli wszystkie struktury, będzie on o wiele bardziej przydatny skorzystanie z arbitrów jednostek, które powodują m.in. właśnie niewidzialność u wszystkich jednostek naziemnych czy powietrznych, które znajdują się niedaleko, koło arbitra. O, pylon już mamy, także teraz będziemy budować Arbiter Tribunal, Arbiter Tribunal, skrót V, następnie A. Więc teraz pewnie co można jeszcze, co powinniście wiedzieć, na przykład, no tutaj właśnie się kończy budować Fleet Beacon, więc od razu wytłumaczę. <clears throat> Więc powiedzmy w budynku Fleet Beacon najważniejsze, co powinniście, jakiego upgrade'a zrobić, jest to upgrade do kariera. Tutaj dodaje nam cztery takie małe statki, które latają i one atakują, bo sam karier jest, czyli ten ogromny statek nie atakuje. Więc to jest podstawowy upgrade, który należy wykonać. Bez niego nawet karierami nie wylatujcie, nie polecam nawet wtedy wylatywać z bazy, gdyż zostanie on, co prawda ma bardzo dobry pancerz, ale zostanie on szybko zniszczony. Wyobraźcie sobie, tak w przeliczeniu 12 karierów, po 8 statków maksymalnie po upgrade'zie w każdym. Pomyślcie, jakie byłoby to zamieszanie. Tak więc dlatego polecam zrobić najpierw ten upgrade tutaj, zanim wyleci się z bazy. Wybudował nam się właśnie Arbiter Tribunal. Służy on do robienia upgrade'ów dla arbitra. Wytłumaczę dokładnie, postaram się wytłumaczyć w jednostkach powietrznych, gdy będę je omawiał. Na razie.